WhiteMan Venom Transparency. Idę wyjaśnić sprawę dozoru. Może już nie będę miał dozoru, no właśnie nie wiem.
Tak, słucham?
Dzień dobry, z kim rozmawiam? O kurde, chamstwo. Co, ja nie dowiem się? Co, nie dowiem się na temat dozoru dzisiaj? Chamstwo. Panie dyżurny, w sprawie dozoru się przyszedłem zapytać. O co chodzi? O kurde. Panie dyżurny! O co chodzi? Chamstwo. Panie dyżurny, ja do pana Wójcika dzisiaj przyszedłem. Miałem się stawić. O, witam, z kim rozmawiam?
A, a, ja, a z kim ja rozmawiam?
No to pan mnie nie... To pan, panie Danielu?
Nie wiem, ale o co chodzi, proszę pana? Proszę mi powiedzieć.
To pan... Ja, widzi pan, dzisiaj miałem mieć wedle schematu dozór, nie?
Ale pan już nie ma dozoru, pan ma już uchylony z tego, co widzę, dozór.
A no właśnie i w zeszłym tygodniu, nie, w poniedziałek też mi to dyżurny mówił, tylko że mówił mi, że dzisiaj się mam stawić do pana aspiranta Wójcika, żeby to wyjaśnić tą sprawę. Czy ja...
Ale pan Wójcik już skończył służbę.
No miał mieć dzisiaj od dwunastej do dwudziestej, z tego się pytałem.
Nie, on był wcześniej, on był chyba od, dziesiątej, od dziesiątej godziny był. Do osiemnastej, więc yy, zaraz panu powiem, jak pracuje jutro. I ewentualnie tu pan do niego podejdzie.
No.
Moment. Jutro, proszę pana, jest od godziny szóstej trzydzieści.
Do czternastej trzydzieści.
Teoretycznie tak, także proszę być, nie wiem, tak dziewiąta, ósma, dziewiąta, dziesiąta.
No nie no, tak wcześnie to ja nie mogę, nie?
No dobra, no to niech pan będzie do południa, no. Albo po, po, po dwunastej.
To pan, panie Danielu, w ogóle?
Tak, ja, ja, panie Adrianie, ja.
No. Czy, a, a niech pan mi powie...
Sebastian Waldemar dwa sześć dziewięć dwa sześć.
E, Panie Danielu, a niech pan mi powie, a w środę jak urzęduje?
To u nas? Yy, powiem panu tak, w środę Wójcik ma na szóstą.
Też ma na szóstą. A nie...
Tak, Wójcik ma siódmą trzydzieści w czwartek, piątek, sobota go nie ma, niedziela też go nie ma. To u ciebie się nie zepsuło pojazd?
Aha. No dobra, może jutro się postaram do niego wpaść w takim...
Może pan spokojnie koło dwunastej jak podejdzie, to on będzie na miejscu.
Koło dwunastej, nie wiem, czy dam radę o dwunastej, ale to...
Może być o trzynastej.
No właśnie naj, najprędzej koło trzynastej do niego bym wpadł.
No tak będzie najlepiej.
Dobra, dziękuję panu, do widzenia. No i to było na tyle.
Też nie słyszałem. Tak?
Panie Danielu, a jeszcze się miałem zapytać, dlaczego pan odkłada słuchawkę? Ja do pana grzecznie, a pan odkłada mi słuchawkę po chamsku.
Panie Adrianie, powiem panu tak. Ja mam teraz nie zatrzymanie się na kontroli pojazdu, rejestruję osobę poszukiwaną, więc proszę pana, jak będę miał z panem chwilę czasu, to porozmawiam, ale naprawdę jestem zajęty.
Dobra, no niech pan więcej nie odkłada słuchawki mi po chamsku.
Ja, ja tego nie robię po chamsku, panie Adrianie.
Nie, a dlaczego pan tak mnie traktuje? Ja do pana grzecznie zawsze.
Ale ja pana zawsze normalnie przetraktuję.
No też, nigdy do pana nie miałem zastrzeżeń, nie?
No i okej, ja również do pana nie mam zastrzeżeń, miłego dnia życzę. Pozdrawiam.
Dobra, również też dziękuję.